Witamy wszystkich w kosmosie.
No, fajnie. Hej, hej, hej. Tak, w przestrzeni, w której nie ma nic.
Tam widzimy Marsa, tam widzimy... Co to jest za planeta?
Ziemię po apokalipsie w 2012, gdzie w alternatywnej rzeczywistości.
<laughs> Okej.
Stoimy w tym momencie na asteroidzie, którą rozwalił Bruce Willis w Armagedonie.
Właśnie. I Chuck Norris pomógł nam ją wybić w kosmos.
Tak jest. <laughs> Co?
Start. Nacisłem start.
O nie, ten dźwięk.
Zaczyna się.
Już po prostu mam ciarki na plecach.
To ale fajnie, fajnie zrobione. Ty, fajnie zrobione.
Ty jak na początku tego Half-Life'a.
Uuu. Star Wars.
No, tak, jak na początku.
A mysterious signal was received from Ingeon 3.
Ty, wow.
Ja nie grałem w Half-Life'a, więc wiecie, tak.
The last planet exploited by us by Space Mining Company.
The last planet.
Nitro Corp Industries.
Nitro Corp.
Bo mam za głośno dźwięki.
Mój angielski is too perfect.
<clears throat>
I am an employee of this company.
An employee of this company.
Jesteśmy pracownikami tej firmy.
Tak. Kurde, to słowo employee.
O, Jesus. Employee.
Employee.
And I have been sent out to the ESS Nitro.
S9 Nitro. To clear up what is going on there.
Clear. Up. Going on there. To fajne intro. What the fuck?
Uuu.
Ta dramaturgia.
No. One man. One desire. I to był ten level intro.
Dostałem. Tak, i koniec teraz. To już jest koniec.
<laughs>
Dostałem donate'a,
Dziękujemy, do domu.
Dziękujemy za odcinek.
gdzie
No.
informacja, że na tej mapie grasuje zły.
Okej, ja już się konektnąłem.
Na tej mapie grasuje zły Bladeusz.
Konektujecie się?
Naprawdę?
Tak.
Konektuję, sending client info mam.
Właśnie.
Je, zaczyna się.
Dobra, zaczęliśmy. Co my tu robimy w kosmosie, nie?
Nie ma latarki, tak was pocieszę.
Nie wiem.
Nie ma... Czemu nie mam latarki?
<laughs>
Wak...
Podpowiedź, jaka gra dla dziewczyny? Kitchen Simulator.
O nie!
O, Heluś, naprawdę.
Ja chcę stąd wyjść.
Ty, ale ja wiem jaka. Viscera Clean Up Detail.
O!
Nie?
Misera Clean Up Detail, pasuje.
Nie? Kurczę.
Spytam się was, kto wejdzie do ciemnej windy.
Ja.
Nie ja.
<laughs> Ej, muszą wszyscy wejść.
Tu nic nie będzie.
Jedziemy na dół. Ty, ale fajna mapka.
Na górę, na dół, nie, nie, nie chcę na dół, na górę.
Ale... Na dół! Ty, dobra mapka to jest. A, Admirosku, dawaj.
A nam się nie boję.
Kurde, Nitro.
Myślę, że tutaj raczej, wiesz, to będzie.
Hello? Is anybody here?
Hello? Is anybody there? Is anybody here?
Już wiem, to nie jest mapka z jumpscarami, to jest mapa z klimatem.
Ej, a czekaj, ciekawe, czy tu można się zabić. Myślałem, że mogę skoczyć w nicość.
Wiesz co? Chciałeś już się zabić?
<laughs>
No chciałem skoczyć w nicość i skończyć.
Myślisz, że to będzie tylko mapka z klimatem, Admiros, a nie z jumpscarami?
Tak, myślę, że będzie tutaj klimacik tylko, wiesz.
Admiros streamuje, więc on przyjmuje jumpscare na siebie.
Jakaś zagadka do Dlaczego? Max nagrywa i ty też nagrywasz.
Żeby... Ale nie, żeby zabawić ludność.
No, właśnie. Ludność.
No.
Dobra, idziemy tutaj, może znajdziemy jakąś latarkę w końcu.
To horror mapka, zgadza się. Horror w kosmosie.
Ja już mam pomysł na nazwę odcinka.
Jaką?
Ekipa typowego Seby zwiedza stację kosmiczną.
Co? O, to... O, czekaj, jest jakiś...
Coś znalazłem.
Ja też coś znalazłem.
O, co to jest?
I need some help in the cold storage.
A, widzisz.
The door closed itself and now I'm stuck.
It's stuck. I can't open from the inside. I'm trying to force the door open with a crowbar, but it's too heavy. Hurry up, please. Mike M.
Thanks for the donation. Thank you.
Wow! Przechodzimy na angielszczyznę? Dobra. Okej.
O,
<gasps>
Okay.
jak mi FPS-y spadły troszkę.
A mining space suit.
Let's check this room.
Space
Ej!
Oh.
Kluczyk. Znalazłem kluczyk. Wrench acquired.
Wręcza crate.
Wow. Oh.
A.
Our main server suffered an electronic overload suddenly. We need to replace the damaged models to restore the computer as soon as possible. Czyli pewnie kluczyk. Przyda się. No fuck.
A.
Oh.
No dobra.
Kurczę, ale FPS-y mi spadają, gdy się patrzę w tą stronę.
Tak, też to mam. Znaczy, mamy kluczyk.
Gdzie ósmy pasażer Nostromo.
<laughs> Mamy kluczyk. Okej, kolejny
Shift
Ja już się tu
pokój.
działa!
zgubiłem, nie lubię takich mapek w kosmosie.
Shift działa! Nie ma tego dźwięku!
O, Jesus, server room. Nie, nie, nie wchodzę do server rooma.
O!
Tutaj mamy PDA jakieś.
O.
I need some help, a to było to już te.
I need some help in the cold storage. The door closed.
To już było.
A, to było. A, what? To my się tu wróciliśmy? Nie.
My przyszliśmy się od drugiej strony?
Kurde, ja się boję tu wchodzić, ja tam nie idę.
Wow! Wow!
Serwerownia. Coś jest w serwerowni?
Po prostu drugą stroną przeszliśmy, wiecie?
Kurde, ale tu ciemno.
Aha.
I forgot something.
Wow!
These door are stuck?
Co?
What?
Co to było?
Co się stało, Admiros?
Co?
Coś mi tu wyskoczyło, jakiś stwór tutaj.
Gdzie?
I się schował i zniknął pod ziemią.
<gasps> Maybe I can break this vent.
Maybe I can break this vent. A co to jest? The new plasma cutter model and the other supplies have been stored in the storage room.
Aha. Storage room. Mhm.
Patrick B.
Storage room.
O, jakiś T800 models.
Moduł jakiś. Maybe I can break this vent.
No ale czym?
Posuń się. Posuń się.
Czytaj.
Admiros, posuń się.
Już, już, tylko mam donajcika, czytam. Znowu ja, czytaj cały SMS.
Nie, nie mam czym. Nie mam czym.
Kocham was po YouTube'a. YouTube.
Ty, znalazłem tego.
YouTube A.
Znalazłem jakiś moduł. Poczekajcie chwilę.
The doors are stuck.
Dziękujemy, oczko Sandra, za donata.
To tutaj chyba.
Poczekajcie chwilę. Tu był jakiś moduł do walnięcia.
Nie ma latarek.
Wiem, że nie ma latarek. Nie, tutaj. O, jest!
Jest, działa wszystko.
Zadziałało.
O!
Dobra.
Co to było?
O, o.
Co to za...
Jakiś głos.
Nie podoba mi się
Jakiś głos.
Mi też.
to.
Dobra, te drzwi są dalej zablokowane.
The doors are stuck. Trzeba chyba iść tam.
Tak. No, musimy iść na tam prosto na koniec.
Ej, a Admiros, a to Admiros jest tu, okej.
Tak, jestem cały czas, żyję.
Tak, żyjesz? A tu można przeskoczyć? Nie, nie można.
Nie, nie można.
Czyli tu byliśmy? Dobra, to teraz tu.
Nie da się.
Kurczę, ale mam mało FPS-ów.
I na drugą stronę.
No mi też spadają FPS-y, strasznie.
No, door is weld, okej.
Doors is welded.
Czyli mam tak. O, jakiś plasma cutter
Plasma cutter.
Plasma cutter.
musimy znaleźć. Okej,
O.
Musimy iść.
ale mam kluczyk, mam kluczyk. Więc kluczykiem możemy coś naprawić.
Tylko teraz trzeba, mamy jakiś ten? Nie, nie mamy, dobra.
Na lewo czy prawo idziemy?
Chodźcie tutaj. A nie,
Dobra, czyli na prawo.
Dobra.
stąd przyszliśmy. To jakiś kod jest do wpisania.
Kod. Access coin. To musimy iść na lewo.
Access code. Wow.
Mhm. Dobra, no to idziemy tam.
Ale seryjnie, ciarki przy tym klimacie lecą.
To jest winda.
No.
To jest winda.
To jest winda.
Okej, to przyszliśmy tędy.
Może trzeba na górę jechać?
Znaczy, a tu byliśmy? Tutaj?
Nie, tutaj chyba nie. Admiros, chodź.
Już idę. Gdzie byliście?
Tutaj, tutaj, tutaj.
A, tu nie byliśmy, nie, nie, nie.
No, nie byliśmy.
Pozdrawiam pana Trolka, dzięki za donejcika.
Uuu.
O kurde.
Późna godzina, zaczynają się donaty. Takie już zawsze.
A tędy nie można przejść.
Zamknięte, zamknięte.
Locked.
To musimy zobaczyć.
I wonder break hack.
Jakiś zhakować komputer gdzieś.
Jakiegoś hakować trzeba.
O, może w serwerowni tam gdzieś.
My serwerownię odpaliliśmy już. Może gdzieś tam był komputer? Myślisz?
Może?
Może to są komputery, to? To?
Nie.
Nie, ja klikałem na to, nic to nie dało.
Czekajcie, jeszcze zobaczymy. Na górze. Kurna, złożona strasznie ta mapa.
Access code. Nie no, bez kodu się nie dostaniemy.
Na pewno nie. A, tu po drugiej stronie można wejść też, dobra.
Ej, chodź tu, chodź tu, Max, można iść
Co?
Gdzie jesteście?
dalej.
Gdzie dalej? Tu byliśmy przecież, to jest serwerownia.
Ja już myślałem, że można iść dalej.
Ale tu są jakieś komputery chyba. Tu jest komputer.
Kurde.
Jest. Kitchen door unlocked.
Kitchen door unlocked. Gdzie ty
Dobra.
O!
jesteś?
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Na górze, tam gdzie byliśmy, tam serwerownia, to już schodzimy. Czyli teraz kitchen door musimy otworzyć.
Próbuję was odnaleźć.
A gdzie było kitchen door?
Kitchen door jest...
Chyba na dole, chyba na dole.
Dobra.
O!
Idziemy, Admiros, do ciebie już, poczekaj.
Ja pojechałem w ogóle tam, gdzie zaczęliśmy mapę.
Nie, no czekaj.
Bez nas pojechałeś windą?
Windą pojechałeś?
Tak.
No nie, Admiros.
No nie,
Dobra, jestem już tutaj. Jestem z
Chodźcie,
zostawiłeś nas.
wami. Hops.
Tu jest, tu nie ma
chodźcie, chodź, tutaj, tu, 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 tu.
Hops, hops.
nic.
Tu będzie kitchen, na pewno.
A, tędy, dobra.
Jestem pewny. Jestem pewny.
Ekipa Seby.
Jestem pewny. Yeah.
O!
Jaki dźwięk.
O, o.
Crowbar!
O!
Wow!
Wow! Wow.
Zombiak, zombiak!
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Dawać go!
Mamy crowbara, dobra.
Macie, bierzcie crowbara.
Yeah. Jesteśmy teraz uzbrojeni.
Nice.
Dobra, mamy crowbara, to teraz możemy tą wentylację u góry rozwalić.
No.
Yeah, yeah.
Tak jest.
Wow!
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 Pum, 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 pum.
Co to są za rzeczy?
Zabić go!
Jakiś Dead Space normalny, ale...
Ale kurde, jak się wystraszyłem.
<laughs> Dead Space.
O, fuck, widziałem potwora. Widziałem potwora.
O, o.
To coś tam stoi.
Gdzie?
Tam stało.
Gdzie?
Stało, wiem.
O, come on.
Idziemy.
Boję się.
I ta muzyka.
No, fajna jest, creepy. To zaraz z powrotem na górę.
Kurde.
Ale ten potwór był fajny, ej.
Halo, pani?
Kurde.
Dziękuję Shinigami za pozdrowienia.
Boję się.
Jaka muza, ty, what the fuck?
Shinigami.
Gdzie była ta wentylacja? Ej.
Ona była tu, chodź.
Wiem, że tu.
Come on. Ja już nie chcę. Ta mapa jest przerażająca.
Nie ma tego.
Okej, mam
Latarki, co jest najgorsze.
Nie ma latarki. To... O!
A.
This is so disturbing. I start to hear weird voices in my head some month ago. At first I thought it was only me, but then I realized I was wrong. I talk with
Może lepiej to
Wrong.
bla bla bla.
przeczytajmy i tłumaczmy, żeby oni rozumieli.
Bla bla bla.
Gościu miał jakieś głosy w głowie i
O!
Od miesiąca.
myślał, że, no od miesiąca i myślał, że to on sam sobie je wymyśla, czy coś w tym stylu.
Tak. Tak, I talk with my
I
Uuu.
mates to told the same as me.
miał ten.
Later in this cafeteria, one of the crew members shout, "The planet curse as science Nitro Corp Industry started new mining."
Very.
2 days after that, he committed suicide in the. O Boże święty. Jakiś gościu był.
Czyli z jakiejś planety chyba coś.
Tak, jakiś gościu nawiedzony był i 2 dni temu, 2 dni po tych wydarzeniach popełnił samobójstwo.
2 dni potem popełni samobójstwo w tej wannie.
W łazience.
No, w łazience.
I want to get out of this space station as soon as possible. Znaczy, chcę stąd uciec, jak najszybciej się da.
Kurde.
No dobra.
Hops, hops.
Normalnie jak Dead Space.
Ale co? A, jesteśmy w tym pokoju.
The doors are stacked. Ty, jesteśmy po drugiej stronie.
I co ci teraz? <gasps> Po drugiej stronie, no.
O! Nice.
Okej, magazyn. W magazynie.
Będę stał w drzwiach, żeby się nie zamknęły.
<laughs> Co to jest?
O, coś tu jest.
Co znalazłeś? Plasma cutter!
Plasma cutter. O, to było do tego.
O!
Tak, wracamy, wracamy. <gasps> Zombie.
Wracajmy.
Oh shit!
Uuu.
Widzieliście to?
Zombiak, zombiak.
Coś tam było.
Musimy się wrócić.
Dobrze, że jesteśmy w trójkę, a nie, że samotni.
Hops. <laughs>
No, samotnie byłoby to coś.
No. Samemu tak w kosmosie jakieś creepy.
O Boże.
A ten plasma cutter gdzie?
Tam, do końca.
Na samym końcu, nie?
No.
Tak.
Jest, idzie. Wow!
Ale fajna animacja.
No!
Uwaga, bo coś tu wyskoczy.
Patrzcie do tyłu, patrzcie do tyłu.
To jesteśmy. Mamy łomy! For Gondor!
Mamy łomy do obrony. To są prawilne łomy zniszczenia.
O, nic nie ma.
Kibelek.
I tu może być ten zombie.
Kibelek.
Ten gościu, który popełnił samobójstwo.
<gasps> Tak!
Tak, to on.
Jest.
O.
Dzień dobry panu. Ale coś pan ma tutaj? Nie.
Apteczkę.
Tylko? Nic więcej?
Creepy.
Nic więcej tutaj nie ma.
Musi coś tu być, no jak?
No nic więcej nie ma. A te lustro? Spróbujcie je zbić może.
<gasps>
Tyfy! <laughs> Co to było?
Admiros, ty kurna.
Dobrze, że stałem dalej za drzwiami, nie złapałem jumpscare'a na twarz.
Mamy kod przynajmniej.
Musiałeś podpuszczać.
<laughs> No innego rozwiązania nie wiedziałem.
1873. Idę stąd. 1.
1873, 1873, 1873.
Ej, zbijcie może te lustro.
Padaj, Admiros, kurna. Więcej się ciebie nie posłucham.
Czekaj, 1 8 7 3.
<laughs>
Kurna, z krzesła spadłem prawie.
O, przepraszam, Max.
1 1 8 7 3, tak?
1 8 7 3, tak.
Tak.
What the?
1 8 7 3. Dziękuję.
Patrz, masz flip it.
Jak to access denied?
Flip it, flip it.
Flip it, czyli od tyłu.
1 8 7 3.
1873 to 3781.
No.
Podoink. Access granted.
Wytyfy. Chodź do nas? Nie, ja jeszcze nie jestem aż tak narąbany.
Boję się.
Na dół.
<laughs>
Panowie, coś nam mówi, że to będzie
Ja już
<gasps>
twarda rozróbka.
nie chcę, już wystarczy, nie chcę tej mapki, wystarczy.
Wow. Ale fajna mapka to jest, ty.
Ten głos był trochę jak ze Star Warsów taki ten.
I ta muza. Nie, jak z tego, z Dead Space'a trochę.
Jak co ze Star Warsów?
No nie znam postaci wszystkich.
Czekaj, czekaj, cicho, czekaj, czekaj. Wiecie, z jakiej gry jest ta muzyka?
Jakaj.
Nie wiem.
Chyba Another World. Stara gra na Amigę. Ale zgapiacze, nie?
Uuu.
Tak! To jest chyba Another World.
O, chodźcie, o, chodź Admiros, chodź, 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 chodź.
Chodź na kolejkę.
Dobrze.
Jak się ten...
Chciąg! Trzymajcie się.
Dzięki za donata. Czy zacznę grać CS-a?
Trzymajcie się.
Nagrywam CS-a, mam serię.
Ej, jak to epicko wygląda, jak kurde my się tam patrzymy i kolejka jedzie.
Coś tam będzie. <gasps> Asteroid, oh god.
Asteroids, oh god.
Ta mapka jest chyba najlepsza, w jaką grałem.
Ja też.
Nie, fajna, nie?
Mapka z muzyką, ze wszystkim?
O Jesus.
Kurde.
Asteroidy, Bruce Willis, gdzie jesteś?
O!
Fuck. Coś mi mówi, że będziemy musieli biec.
Asteroida!
Oh shit.
Leci!
Okej, już jest okej, dobra.
Ło.
To tylko straszak taki.
Ja miałem zamiar już biec do przodu.
Okej. <laughs>
Przestań, nie panikuj. Dobra, jesteśmy na miejscu, spoko.
Ej. Okej.
Ale muza zapożyczona, kurna, ze starej gierki, spoko.
Czekam na was, kumple.
Dum dum dum.
Oh shit.
Czemu my nie mamy latarki?
Może zaraz będziemy mieli.
I have no idea.
Mamy!
O! Flashlight!
Broken.
Jest!
What the happened here? Oh shit.
What the fuck?
Co to jest?
No keycard, potrzebujemy keycarda.
Keycard, potrzebujemy keycard. Co to było?
Jesteśmy samotni?
You're not alone chyba.
Ta latarka jest dziwna.
Ty, on...
O, wstaje. Admiros, chodź tutaj.
Idę. Co się dzieje?
<gasps> O!
A! A!
What the fuck?
Broken flashlight, specjalnie to jest zrobione!
Okej, już jest okej. Dobra, walić go!
Zombiak.
O!
Jest, ty gnojku. Dobra, lecimy dalej.
Tu jest coś! A, giń!
Zabiłeś go? <laughs> Kurde, Admiros, ty szaleńcu.
Zabiłem go. Zabiłem zombiaka.
Coś mam, coś mam. Co to?
<laughs>
O, keycard, mam keycard, idziemy.
Keycard, keycard.
Idziemy, idziemy.
Keycard. Dawaj, dawaj, keycarda.
Osłaniajcie, osłaniajcie mnie, osłaniajcie mnie.
Dum, dum.
Ale żeby nie było żadnych praw autorskich przez tą piosenkę.
Nie, no za cicha była.
Myślę, że u mnie bardzo głośno.
Ja miałem ją głośno.
Ciońk.
O!
Jest, okej.
Zombiak.
Uuu!
Okay. Zostaw mnie.
Dawać go! A, za szybko padają.
Nie? A!
Kolejny zombiak. O, jaki
O!
Chodź, chodź.
słodki.
Jo, pimpuś, słodki pimpuś, o niu, niu, niu.
Słodki.
<laughs>
<laughs>
O kurdełem.
Klimatycznie.
Wow!
Wow.
O ja!
No.
A!
O, o, o!
Gów.
Ła!
Te broken latarki są naprawdę, nie?
Ła! Jeszcze tak gasną w takim najgorszym
T.
No.
momencie, co nie?
Zwłoki.
Kolejny keycard?
To nie keycard.
Nie, to nie
A.
I locked
keycard, dobra.
I look.
myself in here.
O.
All the crew members are turning into strange creatures. They are trying to kill me.
Oh.
Tak, czyli zamknął się tutaj, wszyscy członkowie załogi zamienili się w straszne kreatury i próbują go zabić.
Czyli takie jak takie, które nas zaatakowały.
Tak.
Wow, creepy.
But there's more. Apparently there is a hidden creature that control them. O, jakaś ten. A, to pewnie ta.
O nie. I będzie boss na końcu.
Tak. It's barely speak our language. I tried to fight that thing in the engine room. My surprise was that I couldn't see it. All I had was its voice in my mind. Yeah.
Vincent V.
Ah.
I keycard. A nie, to nie jest keycard.
Vincent, to nie keycard. Weź to wyłącz.
A co to za zejście jest jakieś drabinkowe?
Idziemy tam?
Max, wej, tu zobacz, jest zejście jakieś.
Dobra, sprawdzę, ja sprawdzę. O!
<laughs>
Jest okej.
Okej, au!
<laughs> Harry Run?
O, o!
Coś tu idzie, coś tu jest z nami, coś
Coś tu idzie.
Coś tu...
tu z nami.
A!
O!
Wow! Co to było?
What the fuck?
Co mnie bije?
Co to miało być?
Coś tutaj chodzi.
Co to było?
Ja dostałem jumpscare'a jakiegoś.
Ja tak samo.
Ja też miałem. Ej, nie, wiem, to ślady zostawia.
Ratunku. A!
<gasps> Zostawia ślady. Na podłodze są ślady, musimy tego unikać i otworzyć szybko te drzwi.
No to otwórzmy je.
O nie, o nie, o nie, o nie.
A!
Oła, oła.
Otwórzcie te drzwi!
Mam
Ała,
Okej, jest,
już
ała.
jest, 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 jest. Jeszcze tutaj na środku.
otworzyłem kilka.
Jest.
Zaraz zginę.
Spoko.
Max!
Idzie, fuck!
A!
Otworzyłem.
Oh shit, zaraz zginę.
Ja tak samo.
To są jakieś
Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Idzie w moją stronę, idzie w moją
przełączniki.
Tak!
Przełączniki są na tych słupach.
stronę, idzie w moją stronę.
Jest, fuck!
A!
Otwarłem, otwarłem chyba.
What the fuck?
We want...
Nie, jeszcze coś.
Jeszcze jakiś trzeba włączyć.
Jest!
O!
Fuck, umarłem, akurat jak włączyłem, no. Ale jestem tu w pokoju, dobra.
Ała, gdzie to jest?
Wyjście!
Nie wiem, gdzie to jest.
Ała, zginąłem.
Jest, dobra, idziemy, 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 idziemy.
Wow.
Jesus.
Jakie to było creepy.
Pozdrawiam BDXD, pozdrawiam cię serdecznie.
Shotgun vacuum chamber?
Musimy iść do Vacuum Chamber.
Vacuum Chamber.
A Vacuum Chamber gdzie było?
Ja chyba pójdę na piechotę.
To było ten, na samej górze, windą chyba.
Tak.
A nie.
Tak.
Tak.
A nie, nie mamy latarek.
Latarka się popsuła, no.
Pięknie.
O!
I should go to vacuum chamber.
Come on!
Aha, tak. Duża tam ta stacja kosmiczna, naprawdę.
Ta.
Ktoś się postarał, naprawdę.
Kuźwa, zarąbiste to jest.
<laughs>
A nie.
Uwielbiam, uwielbiam takie klimaty.
Grupa typowego sobie się niczego nie boi. Jesteśmy łysi i
Tak jest.
No,
<laughs> Złomami.
odważni.
banda łysego.
Tak.
Banda łysego.
<laughs>
My się niczego nie boimy, mamy łomy, baseballe i w ogóle, nie?
To.
Bojówka Legii, nie?
I mamy flaszkę.
Legia!
Mamy flaszkę od wogi.
Legia! <laughs> Legia!
<laughs> O jeny.
O tak.
Jest.
Hopsa.
Hyc.
Hop, hyc. Do góry.
Ale tu ciemno.
No.
Kociońk. Czy musimy iść do tej pierwszej windy i pojechać na samą górę jeszcze?
No, jedziemy na dół.
<laughs> Nie jedziemy.
Nie jedziemy.
No oczywiście to było zbyt łatwe.
Będziemy jechać na dół, patrzcie.
Winda się zacięła.
Co to za śmieszki, hiszki.
I should go to vacuum chamber.
Jezus Maria.
O! O, zadziałała.
Jedziemy dalej.
Nie działa, wszystko jest w porządku.
Tak. Jej!
Myślałem, że spadniemy na dół.
Hops, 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 hops.
Gdzie to było? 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 Prosto chyba, nie?
Prosto chyba, tak.
Tak.
Hops.
Do góry.
Wszyscy jesteśmy.
Kliknijcie. Kliknij, kliknij, Admiros.
Pik.
Yeah. Chudrz, chudrz, chudrz.
Poszło.
Chudrz, chudrz, chudrz.
Chodź, chodź.
<laughs>
Ej!
I vacuum chamber jest tutaj. Dobra. Wyłazić. Na prawo.
Vacuum chamber.
I can't go. Musimy się tam wrócić.
Space suit. No ale to mogli nam wcześniej powiedzieć, nie?
No właśnie.
Albo to celowe.
Teraz Space Suit.
To celowe, bo to pewnie otworzyło, uaktywniło jakiś skrypt.
Aha, a możliwe.
Na bank. I to było tutaj, nie? Tak.
Ta.
Na pewno?
Nie. Nie, nie, nie.
Nie, to nie tu.
Nie, nie tu.
Właśnie po drugiej stronie bym powiedział, że to było.
Nie, nie, nie. Tak, po drugie. Mhm. Tutaj była kuchnia. Jak skaczą, kurna, gumisie.
Przynajmniej na skoku.
I?
Boję się iść.
A nie.
Hops.
Boink. Boisz się iść?
Hops.
Przestań, masz łom.
Boink? Boink?
Masz łom zagłady, chłopie, ty. Pa, para, para, para.
To było tu.
O Jezus Maria!
Co to było?
Co to było?
Jumpscare?
Tak, nie, przeleciało coś. Hello?
A my idziemy w tym kierunku.
Dzień dobry, dawaj Space Suita. Space Suita dawaj mi, jest.
Minik. O, jesteśmy tymi kombajnami.
O!
Uuu, Combinesi, jej!
Nice!
Teraz możecie...
Fajne to zrobione. Zakładamy to tak normalnie.
No, teraz możecie tam skoczyć, kurna, mamy kombajny.
Hops.
Mamy pancerz. Pancerz plus 100.
Ale już nie jesteśmy łysi.
A nie, łysi jesteśmy pod kostiumem, więc to coś musi jeszcze znaczyć.
<laughs>
No, ale to wiesz, to już tak nie widać.
Dobra.
Już tak nie widać.
O, myślę, że już nic wielkiego tutaj nas nie spotka, żaden straszak.
Nie krakaj.
Ta?
Okej. Widzicie, już
Wow.
Co to jest to?
możemy wrócić do domu.
Co to jest? O co tu chodzi? Uje!
Wow.
Ło, co to jest?
Wow!
Wow.
Co to jest?
Wow.
Wow!
Serio? Jesteśmy...
Ej, czemu ja lecę do góry cały czas?
Jesteśmy w kosmosie!
Ja w dół lecę, what? Okej. Okej.
A ja przeżyłem.
A ja nie. Ja nie mogę w ogóle kontrolować siebie jakby. Nic nie mogę robić.
Ja nie wiem, gdzie mam iść, to jest najlepsze.
Okej.
A tu trzeba.
Tu, czyli gdzie?
Gdzie? Na górę?
Na dach.
O, faktycznie. O, jaki ładny.
Okej, dobra. O Jezu, co to jest?
On mnie wybija w kosmos, what the fuck.
A, musimy
Ale dziwne.
Musimy zaktualizować panel.
panele słoneczne. Panel, uważaj! Po prawej stronie.
A, no faktycznie.
O kurde. Nie, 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 nie.
Nawet oddech dodali, wow.
No! No to nie ma się za bardzo kontroli nad sobą, ty.
Kurde. O, ile ich tu jest?
Jak mamy je naprawić?
Gincie!
Jak mamy to naprawić? Ktoś nam powie?
Musimy na nie skoczyć.
Padam stąd!
Tylko? Come on, come on.
I widzicie te szare cośki?
No.
No, to tak.
To chyba trzeba na nie poklikać. No, trzeba na nie poklikać.
Dobra. Dobra, dobra.
Dobra.
Oh fuck. Ta grawitacja, nie?
Ło!
Dawaj, Max, dawaj, wceluj, wceluj. Dobrze.
Ops. Jeszcze dwa.
Naprawione.
Tu można praktycznie latać w tym kosmosie.
No.
Już naprawiam, już naprawiam, spokojnie.
Ostatnie.
Jest, jest moje. No. Jest, <coughs> okej, naprawione. Z powrotem.
No i co teraz?
And now what?
Tak? Wszystko naprawione?
Musimy chyba wracać.
Musimy wrócić, tak.
No chyba tak, ale
Dobra. O, jeez.
nie mam pewności. Jejku, co za mapka.
No żadnego komunikatu nie było, że o, dobra, naprawione, idziemy, nie?
No właśnie, to jest podejrzane.
Ej, czemu mi się ekran ściemnia troszkę?
Ej, tu jeszcze są, po drugiej stronie, zobaczcie.
Tak.
Gdzie?
No.
Są, dobra, okej, to musimy tam lecieć, okej.
Aha.
Lecę w dół.
Ale to jest fajne.
Super!
Ja lecę tak, o.
Mega mapa, naprawdę.
O, pa, jak ja lecę, ty. Wow!
Epicka muzyczka w tle leci.
O fuck. To był błąd, to był błąd, to był błąd, to był błąd, Max. To był mega błąd.
Dzięki za donate. Admirosie, pozdrawiam serdecznie całą ekipę, szczególnie ciebie i Bladiego. Maciek Lewicki. Dziękujemy za pozdrowienia.
Come on, come on, come on, come on.
Padam! Oh fuck.
Spadłeś w przestrzeń?
Nie, na szczęście nie. Ale niewiele brakowało.
Okej, naprawiłem.
Ja już naprawiam.
Lecę kolej ostatnie naprawić.
To moje, to moje, to moje! No ja tu naprawiam, ja tu naprawiam.
Dobra, no to masz.
O, może ja chcę.
A, jest. Okej.
I fixed also solar panels.
Dobra.
Oh shit, oh shit.
Okej.
What now?
Nie wiem. A, inside.
I shall go inside space station.
O, w końcu inside. No to lecimy.
Tylko jak tu wejść z powrotem?
Uhu. No już prawie jestem na miejscu. Hihi.
Jak wy tam weszliście?
Skąd skoczyłeś?
Ja? Nie pamiętam.
Ja nie wiem, jak się dostać tam. Nie?
Znowu chyba tam.
Dojdę, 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 dolecę, tak dolecę.
Dojdę, dojdę, dojdę.
Dojdę, dojdę, dojdę.
<laughs> Cicho.
O,
O,
O.
tak.
Lewiosa.
Czekajcie na mnie, poczekajcie na mnie.
O, Admiros.
Ha!
No, dokładnie.
Jest!
Jak to wygląda?
Jest! Udało się, dobra.
Dobra, wchodzimy.
Dobra, wchodzimy.
O matko.
Chodź.
Ale co teraz? Naprawiliśmy te solarki i co?
In.
Teraz dopiero zacznie się zabawa.
O, tu się coś otworzyło. Co to jest?
O, jak ładnie tutaj.
Co to? O!
O, co to?
O!
Koniec?
Koniec?
Dum, dum.
Nie, jakaś cutscenka.
Lecą po nas.
A nie, uciekamy stąd.
Lecą po nas. Albo uciekamy.
Nie, ewakuowaliśmy się.
Ekawakuowaliśmy.
Tak.
Ewakuowaliśmy?
<laughs> Chciałem powiedzieć poprawnie, ale mówię, dobra, nie, dobra, mówię, co mam na myśli.
<laughs> Ekawakuowaliśmy się. Ewakuowaliśmy.
<laughs>
Nie może się ukrywać zawsze, czy coś w tym stylu powiedział.
Czy to już koniec? Ale dobra to było. Wow.
Co?
Tak? Chyba?
Koniec.
No już kredyty pewnie będą teraz.
A będę pewnie kredyty teraz będą.
A mi pewnie wywali grę.
Tak, kredycy.
Nie.
<laughs> Wywali pewnie. Niech zgadnę, niech zgadnę, niech zgadnę.
Jesteś.
O, jest kredyty. Special thanks. Wow. Twórcy, no po prostu
To jest Kevin MacLeod.
Nice.
Muzyka.
postarali się.
I
Jak? Music.
Kevin MacLeod i Chase Hall. Zobaczę sobie.
Ale bardzo podobna była do tego The Another World.
bardzo klimatyczna mapka, naprawdę.
I to jest nasz statek.
Tak, to jest nasz stateczek. Bardzo duży.
Malutki.
Jak mieliśmy się w tym pomieścić?
No normalnie.
Ściaśnialiśmy, no to jest kapsuła ratunkowa, żeśmy się ściaśniali, przytulili do siebie i jazda, no.
No. <laughs>
I jakoś to było, no.
Czyżbyś coś sugerował?
Nie, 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 ależ skąd? Po prostu musieliśmy się ratować, no to wiesz. Trzeba było.
Ty, mogę tu skoczyć?
No.
Ty, mogę tu wskoczyć?
Jasne, że to. No, można?
Ops.
Można.
A, ma. Chucken.
Admiros!
Jestem na asteroidzie z kredytami. <laughs> Zobaczcie. <laughs>
Max, lecę do ciebie.
Zobaczcie się.
Ja też chcę.
Cześć.
Jest! Orbitujemy wokoło.
Ops.
<laughs> Jej.
Jej, dobra. I tym miłym akcentem myślę, że możemy zakończyć.
No.
Dziękujemy bardzo.
Tak jest.
Pa, pa!
Na razie, elo.
Ejo.